Po pierwszym wolnym treningu chciałem tylko sprawdzić tak naprawdę przełożenie. Przełożenie wydaje się ok, więc czas powinien być dobry, jestem spokojny. Byliśmy tutaj dwa tygodnie temu, testowaliśmy. Dzisiaj po wyjeździe zrobiłem praktycznie taki sam czas jak podczas testów na starej oponie, ale z nowym przełożeniem, więc ja jestem optymistycznie nastawiony i wierzę w to, że będę mógł walczyć o pierwsze miejsce. Łopatka boli coraz mniej, coraz mniej przeciwbólowych muszę brać, więc będzie dobrze.
Jesteśmy już po pierwszym treningu wolnym na Slovakia Ringu. Jest bardzo gorąco, jest bardzo dużo przyczepności też. Nie skupialiśmy się na czasach, tylko na zapoznaniu z torem, z motocyklem, z nowym silnikiem. Generalnie wszystko idzie po dobrej myśli.
Witam wszystkich na torze Slovakia Ring. Mamy drugą i trzecią rundę W M M P w nadchodzący weekend. Jestem po pierwszym treningu. Generalnie jest bardzo gorąco, ale powiem szczerze, jeździ się podobnie jak w deszczu. Pierwsza sesja, nowy kombinezon, jak widać, trzeba było się rozjeździć, więc nic wiele wam nie powiem. Za dwie godziny wyjeżdżamy, kolejny wyjazd, gdzie będę chciał już na pewno jakąś czasówkę fajną wykręcić, także generalnie rozjeżdżamy się, dziękuję, oglądajcie nas.
Cześć, jesteśmy po pierwszej sesji treningowej na Słowacji. Runda, tak, sesja tak naprawdę bardzo rozgrzewkowa, z powrotem, żeby zapoznać się z motocyklem. Jest bardzo gorąco, tak więc tak naprawdę ciężko, ciężko jest długo jechać. Walka z palcem, palec cały czas bardzo mocno boli, tak więc mocna walka na hamowaniach, ale, ale staram się go oszczędzać, żeby na wyścig był jak, było jak najlepiej.